Siemanko, to już któreś podejście do nagrania takiego backstage'a, ale mam nadzieję, że tym razem nam się uda, bo wyjazd jest wyjątkowy. Tak daleko też nie podróżowaliśmy i takich rzeczy nie robiliśmy, dlatego oglądajcie. Jak tam, Artur?
Bardzo dobrze.
Zostało tylko 14 godzin?
Tak jest.
Nie?
Tak jest.
Co jest nie tak?
Co jest najważniejsze w trasie? Kocyk. Gdzie jest Puzdrowo? A gdzie Wenecja?
Tam, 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 tam.
<laughs> Tam Wenecja? A tam jest Toronto jeszcze.
O właśnie.
16 godzin później meldujemy się w Wenecji. Dobra, nagra się, nagra. No Artur, zapraszam, wysiadamy. To jest włoski parking. Oddychaj, jakbyś mógł BMW nie uszkodzić, nie? I świetnie, dało się. Pan obiecał, że tu będą dla nas klucze. Family Kotlenga. Here we are, guys. Mamy Wi-Fi apartment. Proszę bardzo, Family Kotlenga. Pamięta drugi? Drugie drzwi to drugi, tak? Pokój.
O,
To jest problem. Family Kotlenga. Okazuje się, że jak szwagier odkryje coś, to nie ma bata. Także mogliśmy jeszcze na lewo wziąć 5 osób, kurde, nie? Szwagier, ty jesteś jednak łeb.
Jesteśmy w galerii, mamy rzeźby, których nie można dotknąć, bo spadną. Mój setup jest taki, że tam jest nasza reżyserka, tam przy drzwiach stoi jedna kamera z Radkiem, Mateusz montuje slajderek tam u góry, gdzieś tam, o tam, ciach. No i mamy jeszcze jedną kamerę, która będzie sobie na gimbalu latać na bezprzewodzie, proszę bardzo. I z niej będą prowadzone wywiady w tej oto przestrzeni.
I powerbank jeszcze do slidera. Please. Por favore.
Dobrze, powerbank do slidera dwa razy może być. <laughs> Mamy 15 minut transmisji i taki drobny szczegół, bo jeszcze nie wiemy, gdzie lecimy, nie? Także no, jak zawsze. Nie, teraz skrzypki. Dobra, Radek, daj mi skrzypce. Mateusz, trzymasz, jesteś? Radek, dojeżdżamy. 3, 2, 1, Radek. Tutaj twarz do góry, wyżej, żeby było widać twarz. Mateusz na dworzu tutaj bezprzewodowo nam tu podaje sygnałek, jest dobrze. Ależ poszło fajnie, jak nigdy. A przy okazji okazało się, że szło na 3 kanały. Czyli 2 Facebooki i 1 YouTube z wykorzystaniem platformy Streamy, która pojawiła się od niedawna i polecam chłopakom.
Oh partigiano, portami via. Oh bella, bella. Ciao, ciao, oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. Param pam pam, param pam pam, param pam pam, param pam pam, na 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 na, param pam pam.
Dzień trzeci. Ostatni, pakujemy się, wyjeżdżamy z tego jakże pięknego resortu. Jeszcze tylko z 8 godzin transmisji, a potem raptem 16 drogi do domu. Artur, opowiedz, jak się czujesz? Generalnie jest pięknie, nie?
Jest pięknie, it's beautiful.
Ale skoro klient nie zna programu wydarzenia, to jest trudno, nie?
Tak.
Ale no sobie poradzimy, bo co mamy sobie nie poradzić?
Tak. Nie takie rzeczy się robią.
Najwyżej się przeprosi.
To się nie dzieje, chłopaki. Jak tam idzie, Radzio?
Strasznie, ja nie mogłem spokoju znaleźć.
Że masz dużo jeszcze żetonów?
Co?
Masz dużo żetonów jeszcze?
Już trzeci mój samochód, ej.
O. <laughs>